Cześć, jest ze mną dzisiaj Piotr z Pure Chemii.
Cześć wszystkim.
Zapraszamy Was na kolejny bardzo ciekawy odcinek, a widzimy się w związku z ich totalną metamorfozą. Chłopaki przeszli z białej mocy na czarną. Totalna zmiana wizerunku. Natomiast to nie jest tylko wizualna zmiana, ponieważ wiele receptur produktowych zostało zmienionych. Oprócz tego pojawiły się nowe produkty, o których dzisiaj powiemy i Wam pokażemy za chwilę na żywym organizmie, żeby to nie była sucha gadka, ale przede wszystkim działania.
Zobaczymy to tutaj na tych elementach.
Ale na wstępie chciałbym powiedzieć, no właśnie, no bo jeżeli słyszycie Pure Chemie, to gdzieś tam słyszycie też trochę L C K i na pewno słyszycie Atak. <laughs> Atak, czyli ich bestseller, produkt do czyszczenia pasów, ale pamiętajcie, że to nie jest tylko produkt do czyszczenia pasów, bo on świetnie sprawdza się również do prania.
Tak. Tak jest. Produkt jest bardzo wielozadaniowy. Wielu z nas pyta nas o A P C, no my go nie mamy, bo to jest atak. Produkt...
Czyli e, Atakiem też czyścicie normalnie plastiki wewnątrz, wszystko.
Wszystko, wszystko. Rozcieńczenie od jeden do dwudziestu pięciu do jeden do pięćdziesięciu nawet. E, można nim czyścić opony, można nim czyścić jakieś komory silników. Przede wszystkim, ale to jest pranie jeden do dziesięciu, bardzo, bardzo skuteczny roztwór. Wypłukujemy e, ekstrakcyjnie tylko i wyłącznie za pomocą ciepłej wody, żadnych dodatkowych środków.
Czyli nie dodajesz jego do płukania, tylko wodą.
Nie, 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 nie. Tylko wodą, tylko i wyłącznie wodą.
Okej.
E, produkt nanosimy na wilgotną tapicerkę e, za pomocą albo mikrofibry, e, pianownicy, jak kto tam ma system.
Mhm.
Szczotkujemy, przepłukujemy, bardzo szybko się pierze. E, wypłukuje się go równie szybko. Zalecamy ciepłą wodą, bo wtedy trzy cztery razy przepłukacie taką tapicerkę i jest na pewno gwarancja, że nic nie wyjdzie, nie ma zacieków, plam i zawsze e, mega, mega efekt, a dodatkowo no bonetowanie, nie? Jeszcze po...
No ale ja jeszcze a propos tego prania chciałbym dodać, że jeżeli mielibyście problemy czasami wyjmując fotele na podłodze, są rdzawe ślady od, od po prostu tych elementów metalowych i tutaj Atak rzeczywiście sprawdza nam się tak najlepiej.
Robi robotę.
Ale właśnie powiedz jeszcze o bonetowaniu i powiedz o czyszczeniu pasów tak pokrótce, czy to wypłukiwać, czy nie wypłukiwać, kiedy wypłukiwać, jak to... Bo jest dużo pytań w ogóle na ten temat, więc może ten temat ro- rozwijmy też.
Jak to wygląda? Mhm. Rozwiniemy i skończymy. Ja odpowiemy wszystkim. W każdym razie e, wygląda to tak, że bonetowanie to tutaj my zalecamy raczej użycie no, typowo mikrofibra, czyli aplikacja środka raczej z pianownicy, bo jednak jak on jest w formie piany, Oczywiście koncentrat rozcieńczony, działa to najlepiej, czyli z pianownicy na mikrofibrę i wtedy bonetujemy sobie e, podsufitkę, no i tak naprawdę my tylko przecieramy po wszystkim lekko wilgotną wodą, e, szmatką wilgotną e, z wodą, z ciepłą, żeby zebrać troszeczkę tego, tego brudu, ale płukanie oczywiście podsufitki no raczej nie, nie zalecamy.
Mhm. Tak. Czyli żeby zebrać troszeczkę jednak. Okej.
Jak chodzi o czyszczenie pasów bezpieczeństwa, w ostatnim czasie zaczęliśmy produkt rozcieńczać już w takiej ręcznej pianowniczce. Jeden do jeden z ciepłą wodą, taką ciepłą, to czterdzieści pięć pięćdziesiąt stopni to jest taka optymalna.
Mhm.
I aplikujemy go na wilgotny pas. Wcześniej zalecamy, żeby go zawsze zmoczyć wodą.
Okej.
Następnie no, najlepiej flispadem poprawić działanie, to zawsze mocniej, mocniej to działa, ewentualnie szczoteczką.
No właśnie, te wasze filcowe pady to jest też coś, co robi robotę, nie?
Całość... Tak, ten, to robi robotę dużą, szczególnie przy tych krawędziach. E, Niemniej jednak na samym końcu, jak chodzi o te wypłukiwanie, no wiele osób też nas o to pyta.
Mhm.
Można to zrobić faktycznie, odciągnąć cały nadmiar tego, tego brudu odkurzaczem piorącym, to dosyć prosto się, się odbywa na ręce i, i, i przepłukujesz.
Mhm. No.
Albo po prostu mikrofibrą dwa trzy razy przetrzeć i potem na sucho e, taki pas e, przelecieć.
Okej.
Zobaczycie w tej mikrofibrze tak naprawdę, jak ona będzie jasna mikrofibra, ile tego brudu zostaje. Jeżeli widzicie, że jest go, widzicie, że jest go jeszcze dosyć dużo, no to wtedy można jeszcze raz sobie poprawić na wilgotno i jeszcze raz na sucho. Samo suszenie pasów, no myśmy ostatnio wybadali taki, taki typowy patent, że przednie dwa e, zabezpieczamy o lusterko, więc one wtedy nam nie, nie, nie przeszkadzają w dalszej pracy, jak chodzi o jakieś drzwi, o takie rzeczy.
Mhm. No tak. My zawsze gdzieś tam właśnie o drzwi zahaczaliśmy albo
No my też, ale to zawsze te, te lusterko, wiesz, żeby, tak mówię, no nie przeszkadza w pracy.
nie przeszkadza później w pracy, tak.
A tylnie pasy to o zagłówki, nie? Albo jakąś trytytką, albo, albo jakimś kawałkiem drutu, coś tam wymyśla się i to sobie schnie piętnaście minut, jak, jak dobrze wy, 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 wy wyciągniecie mikrofibrą do sucha, no i pasy są czyste, nie?
Okej.
Także
Super, mamy, mamy pierwsze tips and tricks od Piotra, więc myślę, że możemy teraz przechodzić do nowości e, i do działania na naszym obiekcie testowym.
tak jest.
Tradycją stało się, że goście, którzy nas odwiedzają, organizują bardzo ciekawy konkurs.
W tym odcinku do zgarnięcia macie wypasiony zestaw kosmetyków Pure Chemie z serii Professional Line.
W trakcie filmu znajdziecie dwa pytania, dlatego oglądajcie uważnie. Zacznijmy od owadów, czyli Insect Remover, który został tutaj, jak mówisz Piotrze, zmieniony i ma bardziej taką żelową konsystencję. Jestem szczerze mówiąc bardzo ciekawy, ponieważ zazwyczaj jest problem z tymi produktami. One potrafią szybko dosyć wysychać. Co możesz o nim więcej powiedzieć?
Dzięki właśnie tej żelowej konsystencji produkt dużo dłużej może reagować z zabrudzeniami i owady to jest oczywiście jeden typ zabrudzenia, ale tu są głównie zabrudzenia też organiczne, czyli na przykład kupy ptasie, ptasie odchody i również inne rzeczy, nawet takie bardzo, bardzo mocno zaschnięte. Wtedy produkt dzięki tej właśnie żelowej konsystencji może bardzo długo pracować, no i takie odchody ptasie są w stanie się usunąć bez jakichkolwiek szkód do, do lakieru. Oczywiście owady, mamy tutaj bardzo fajny przypadek, gdzie tych owadów jest bardzo, bardzo duża ilość.
E, tak samo dłużej to reaguje, dłużej działa, jest bardzo, bardzo bezpieczny. Nie zalecamy aplikowanie produktu na rozgrzany lakier, ale dzięki tej żelowej konsystencji i odpowiedniej formule aplikowany na rozgrzany lakier sproszkuje się. Co będziecie widzieć, jak produkt wysycha, to się proszkuje, a nie robi wam wykwitów, zniszczeń na, na, na lakierze. Także tutaj
I ja tutaj dodam, że przed chwilą Piotr z chłopakami siedział i robili jakieś testy. Prysnął na maskę swojego auta, kiedy, gdzie przyjechał po prostu prosto z trasy i rzeczywiście nic złego się nie wydarzyło.
tak jest. Bez konsekwencji.
To co, przechodzimy do aplikacji.
Tak jest.
Mnie zaciekawiłeś też tymi ptasimi odchodami, bo ja y, zresztą dużo osób wie, że używam tej wody w żelu, ale Piotr ma napa- naprawdę y, fajny tutaj tips and tricks, więc y, ładujemy.
Tak jest. Kolejny.
I co teraz?
My zawsze tak staramy się go przykryć wilgotną mikrofibrą. Produkt jeszcze wolniej paruje, a potem zrobimy taki tutaj myk, że wszystko złączymy w jedno, no i zobaczymy, jak to tutaj zadziała. Na pewno takie odchody...
Niech, niech sobie pracuje, a ja tutaj pryskam przód cały, nie?
Tak, niech sobie pracuje. Oczywiście.
Ale też nie gryzie. Jest taki dosyć przyjemny, jeżeli chodzi o, o zapach.
No nie. Tak, tak, tak. Tak, zapach został taki ten, o, patrz jak szybko działa, patrz jak szybko działa, zobaczcie jak to wszystko owady, tak jak mówiłem Pawłowi, że zobaczycie tutaj taką piękną tęczę, bo tych kolorów jest bardzo dużo i produkt nie zasycha.
O, taka zielona herbata? Tak. Mega.
I tutaj tego nie zobaczymy, zobaczymy to tutaj na tych elementach, będziecie widzieć, że produkt się proszkuje na taki biały kolor. Tutaj będziecie mieli, z tyłu na pewno zobaczycie to. Jak on zaczyna się proszkować, to znaczy, że powoli zaczyna zasychać, więc warto to albo spłukać, albo po prostu ruszyć, wzmocnić działanie jakimś mechanicznym elementem typu pędzelek, gąbka, bądź też po prostu kierszerem najpierw pierwszy taki, taki spłukać.
Mhm. Pytanie pierwsze. Skąd pochodzi nazwa Pure Chemie? Odpowiedź znajdziecie w jednym z odcinków. To były odwiedziny na dosyć dużym evencie, gdzie spotkaliśmy się również z Piotrem. To taka podpowiedź. Minęło około pięciu minut i produkt widzę, że w większości cały czas pracuje. Tutaj na reflektorze widać już początki tego wysychania i tego sproszkowania, o którym mówiłeś, Piotrze.
Tak, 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 tak.
A jaki wy macie, jaką, bo to mówiłeś o tej ciekawej procedurze mycia.
My to tak sugerujemy, że oszczędność czasu i przy okazji właśnie dzięki temu, że produkt jest żelowy i może leżeć trochę dłużej, to jest taka, że nanosisz front e, plus lusterka szyby, e, aplikujesz produkt Insect Remover i następnie przechodzisz Do aplikacji Irona na felgi, żeby już sobie felgi czyścić i jeżeli jesteś w stanie się zmieścić właśnie w około czterech do pięciu minutach, żeby przeczyścić te felgi, to potem nie musisz myć koniecznie tego płukać insekta, tylko nanosisz aktywną pianę, my tutaj dzisiaj pokażemy Maxifoam właśnie na cały samochód i to wszystko się umyje wtedy samo i będzie mega efekt.
Mhm. Okej.
Oczywiście jak ktoś...
A co jeżeli wyschnie nam mimo wszystko, to...
Nic się nie stanie. Jedynie co na pewno tutaj mo- może być delikatnie osłabiony efekt działania, no bo część tych owadów z powrotem ci zaschnie, nie? Także tutaj raczej no nie zalecamy, ale mówię, masz około pięciu minut na to, żeby móc przeprowadzić jakieś tam procedury związane z dalszym etapem mycia, a niekoniecznie musisz płukać te insekty, bo tak jak mówię, produkt został po to zabezpieczony, zagęszczony, żeby nie zrobił żadnych w cudzysłowie czachów.
Okej, okej, no tak. W tą stronę. Mhm. Jasne, to jest ciekawe, bardzo mi się podoba. Poczekamy jeszcze chwilę, spłuczemy mimo wszystko i na spokojnie przejdziemy sobie do kolejnego produktu.
Oczywiście. Yy, przód już mamy wyczyszczony. Pamiętajcie jeszcze o tym naszym tutaj ptasim odchodzie. Jak widzicie, on się w, duży, w dosyć dużym stopniu e, rozpuścił. I tutaj procedura jest taka, że właśnie teraz bierzemy go i, i ściągamy go na zero.
No pięknie. A powiedz mi, jak na czarnych lakierach? No bo y, dużo osób używa, a ja Quick Detailerem zrobię to samo, ale moim zdaniem kudek nie jest do, dobry, bo on aż tak nie rozpuści tego brudu i porysuje później te, te, te drobinki, które tam są.
Oczywiście, oczywiście, właśnie to jest to, że to co tutaj zostaje, te, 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 nie wiem na ile to widać tutaj, nie będziemy dotykać, ale chodzi o to, że te wszystkie drobinki, które są rozpuszczone dzięki właśnie działaniu produktu Insect Remover, one właśnie w ten sposób wilgotną mikrofibrą, jak żeśmy tutaj to ściągnęli, one nic nie porysują nam.
<laughs> Okej.
I mało tego, nawet na ciemnych kolorach zauważyliśmy, że ten produkt nie powoduje jakby e, usunięcia tylko wierzch, z wierzchu tą, tą kupę, ten odchód, e, a potem na lakierze i tak zostaje taki jakby wykwit, takie, takie uszkodzenia, tylko on to usuwa w całości, więc nawet jak to są takie trzy czterodniowe zabrudzenia, czy tak jak tutaj, no, prawdopodobnie tygodniowe, tak.
To tak. Czyli wszystko po prostu wyciąga, ściąga i rozpuszcza.
Im dłużej leży ten, ten warunek, tak jak mówię, cały czas jest jeden, nawet jak jesteście gdzieś tam rozgrzane miejsce, lakier, schłodzić go delikatnie e, mikrofibrą właśnie wilgotną, e, położyć nawet na chwilę, żeby to się ochłodziło, potem zaaplikować insekt, można jeszcze po dwóch, trzech minutach go dołożyć, nam tutaj to gdzieś leżało osiem minut.
Mhm.
I potem tak jak mówię, no jednym ruchem ściągacie praktycznie, praktycznie do zera, nie?
Super. Często mówicie, że trafiają wam się auta, z których nie możecie usunąć owadów. Ja szczerze mówiąc rzadko kiedy to rozumiem, bo staram się zmywać na bieżąco i każdemu o tym mówię, ale w tym przypadku mamy właśnie taki problem. Ja nie wiem, ile czasu to nie było myte.
Ja bardziej.
<laughs> Natomiast przy tym drugim podejściu musieliśmy użyć mechaniki i tutaj kolejny patent od Piotra, ich gąbka do czyszczenia tak naprawdę plastików do wnętrza, do skór też.
Tak jest. Do wnętrza, do skór.
Ale ona jest bardzo, jest trochę jak softowa gąbka, ona się robi, jest bardziej porowata, ale jest bardzo aksamitna. I Piotr mówi, że nią tak samo możemy się tutaj wspomagać, jeżeli chodzi o, o ten front, więc zabraliśmy się za czyszczenie frontu właśnie jeszcze dodatkowo mechanicznie i czasami jest to wymagane. Natomiast wiecie, że nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił jakiegoś porównania, więc idę po GoGo Insecta, bo trochę nie ufam Piotrowi i zaraz sprawdzimy, czy GoGo Insect poradzi sobie lepiej, czy też będzie miał taki problem. Piotr się już trochę zestresował. <laughs> Ale jak testy, to testy.
No, testy to testy.
No, zobaczymy. Ale jest masakra. Powiem wam, że naprawdę dawno nie, nie miałem do czynienia yy, z takimi owadami. No w ogóle jakiś tam w środku, nie?
Zresztą jak widać te ptasie odchody, to tak samo, takie, takie już zaschnięte, że ciężkie tematy.
No też ona była taka zaschnięta na maksa, nie? Dobra, kiedy GoGo nam pracuje, ja tutaj zrobię jeszcze test tej gęstości i tutaj pryskamy sobie GoGo Insectem. Zobaczcie, że on sobie spływa od razu. A z tej strony prysnę Pure Chemie. I tutaj widać różnicę w tej, w tej gęstości. To nie jest taki typowy, typowy żel, ale widać, że zobaczcie, tutaj się dużo dłużej to utrzymuje i wolniej spływa niż GoGo, który leci od razu. To na duży plus. GoGo popracował nam trzy minuty i powiem wam szczerze, że to wcale nie idzie lepiej. Także to nie jest absolutnie tutaj... Piotr, możesz być spokojny o swój produkt, bo, bo to po prostu <laughs> kwestia tych owadów.
Bardzo mnie to cieszy.
Jest masakra i to wymaga jednak dosyć sporej mechaniki.
Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy.
Ale macham paluchem. Ale masakra. No właśnie, a propos jeszcze tej pracy gołymi rękoma, bo trochę się zapędziłem, a to ze względu na to, że u was na produkcie to jest kolejny jeszcze plus, nie ma żadnych piktogramów.
U nas nie ma nic.
No właśnie, jest niby mocny GoGo, przepraszam, mocny insekt.
Tak jest.
<laughs> Jestem tak przyzwyczajony do tej nazwy. Eee, a mimo wszystko, to ty pracujesz bez rękawiczek, widzę. Ja chciałem założyć, a ja mówię, a po co?
No w większości...
Ty mówisz.
No, w większości przypadków tak. No my niestety tak staramy się, żeby to bezpieczeństwo było głównym atutem tego wszystkiego, wydajność i jakość i no już jesteśmy tak przyzwyczajeni do tych produktów, wiesz, na co dzień nawet jak robimy przy samochodach, no to no, no nie wyobrażam sobie pracy w rękawiczkach, dlatego te środki muszą być takie, kurczę, bezpieczne, żeby te ręce mogły tak wyglądać przy ciągłej pracy, nie?
Mhm. Okej. <laughs> Okej. To za- taka, y, taka uwaga.
To teraz przechodzimy do mycia felg, a dokładnie Iron Remover i jakie tutaj na nas czekają zmiany.
Podstawowa zmiana to dołożyliśmy tutaj dosyć dużą ilość środków powierzchniowo-czynnych i detergentów, dzięki czemu środek się zauważalnie znacznie mocniej pieni. A dodatkowo oprócz mycia felgi, usuwania opiłków metalu możemy również wyczyścić sobie oponę.
Też.
Za jednym zamachem.
Super. Eee, felga jest też dosyć mocno zabrudzona, chociaż nie wiem, czy jest tu dużo akurat samych opiłków, ale to, to się okaże w trakcie. Eee, pierwsze mycie zrobimy bezdotykowo, a drugie mycie myślę zrobimy wtedy już z podejściem, ale tutaj właśnie jest taki jeden patencik Piotra.
Ok.
Czym tym?
Tak, również, również nasz patent jest taki, że ta taka gąbka, która tutaj już leży, wszechstronnego zadania, może zostać również wykorzystana do mycia właśnie opon. Eee, bardzo dobrze.
To mnie bardzo interesuje, bo ja zawsze używam szczotki, żeby wyciągnąć ten brud, a co mówisz, że gąbka daje radę?
A gąbka, kiedyś było takie przysłowie, że ktoś mówił wciąga jak gąbka. No i faktycznie gąbka wciąga brud. Także zobaczycie, jak ona będzie wyglądać po wymyciu tej opony i zobaczycie, jak opona wygląda, bo to nie tylko gąbka będzie brudna, ale opona będzie czysta.
Sam jestem ciekawy, bo powiem wam, jestem sam ciekawy, po raz pierwszy będę używał tej gąbki na oponie. Zabieram się za aplikację.
Pędzelkiem, to tego on
Mycie bezdotykowe za nami i przyznam szczerze, że jestem w mega szoku, ile brudu udało się usunąć.
Bardzo mi się to podoba.
Super, super to wygląda, ale to co jeszcze y, wszyscy poczuliśmy, nawet chłopaki tutaj zza kamery, y, że y, produkt nie przeszkadza tak jak większość ironów. Y, ten zapach nie jest tak uciążliwy.
Tak, no tutaj e, e, ciężko nam było znaleźć wszystkim słowo, e, że produkt nie śmierdzi, ale tak faktycznie jest.
Ja sobie, ty mów, a ja sobie w tym czasie będę pryskał, bo jeszcze z, zrobimy to drugie podejście, bo chcę na oponie zobaczyć z tą mechaniką z gąbką, nie?
Dzięki... Okej. Okay. Ten właśnie nieuciążliwy zapach pracy to jest jakby tutaj naprawdę dosyć długi, ilość, duża ilość testów do, do, do dobrania odpowiedniej konsystencji. Konsystencja jest na tyle, nie jest to żel, nie jest to płyn, jest to takiego coś pomiędzy, ale właśnie dzięki temu udało się osiągnąć taki zapach. Drugie pytanie jest opisowe. My pochwaliliśmy się dzisiaj o wszechstronnym zastosowaniu naszego topowego produktu, jakim jest Atak. Opiszcie nam, co tak naprawdę najciekawszego czyściliście w swoim życiu.
Lecimy z tematem.
Tak. Tu jak zobaczycie, no właśnie, to jest i zasługa i produktu, i gąbki.
Ło. Ale jak to się pieni w ogóle.
Dlatego mówiłem, że tutaj zobaczycie, no i oczywiście z racji tego, że to jest gąbka, a nie szczotka, to mamy wszystko dookoła, nie jest tak mocno zachlapane.
Ale powiedz mi, przy mega brudnych oponach też da radę, czy...
Paweł, no załatw oponę, to zobaczysz. Oczywiście, jak najbardziej, jak najbardziej.
Bo to, co mi się podoba, to mogę tutaj w te ranty też wejść.
Tak.
I wydaje mi się, że lepiej doczyszcza tutaj w tych szczelinach, ale to zobaczymy po spłukaniu i osuszeniu.
Na gąbce, na gąbce będzie widać, patrz, na gąbce będzie widać, ile ci wciąga brudu, nie?
I jest tak bezpiecznie jednak.
Jak zobaczysz, wiesz, gąbka po, poprzecznie ją postaw, to widać wtedy idealnie, nie? Jest wygodna podczas pracy, także wiesz, szybka, ona jest mała, zwinna, zgrabna i wiesz, ona... Możesz też zrobić taki ruch, że wiesz, nałożysz ją nawet na śrubę i naciśniesz na śrubę, ona ci dookoła ją fajnie wyczyści.
Tutaj.
No, no dokładnie tak. I wiesz, no ja tak wiesz, jeszcze tak jakby, zamiast pędzelka, nie? A mówię ci, patrz jak ona pieni produkt.
No.
I teraz wiesz, to działanie produktu jest zupełnie inne, e, no bo, bo to po prostu kurwa ta piana działa, nie? Bo to jest wszystko, wiesz, spienione, natlenione, więc to działa kurczę mega, nie? I wiesz, zobacz sobie, w pilocie tam masz pilot sport, masz wszędzie spieniony produkt, który cały czas działa, bo ta piana nie opada, nie?
Tak, tak, dokładnie. Nie, no mega, to bardzo mi się podoba. Bardzo. Oceniamy teraz osuszoną, wyczyszczoną oponę i zobaczcie, to zasługa w szczególności właśnie gąbki, że tutaj w tych drobnych napisach nawet nie został żaden brud. Duży plus za tą gąbkę.
No to super, to się bardzo cieszę.
No i powiem Ci, ja nawet teraz sobie ją potestuję też z jakimiś no, produktami też do, typowo do mycia opon. No bo wiadomo, że no, przypuszczam, że Iron raczej jest doraźnie do opon i doczyścił ją ładnie. Nie powiem, natomiast przy pewnie tych mega zabrudzeniach to w waszym przypadku byłby to atak.
U nas jest atak, u nas jest atak.
Ale też z gąbką.
Tak jest, też z gąbką. E, I powiem tak szczerze, że nawet rozcieńczenie jeden do dwudziestu pięciu robi mega robotę.
Tak?
E, możemy wrzucić to w pianowniczkę, mamy wagę, możemy sprawdzić działanie.
Mega, to w ogóle wszystkim polecam, yy, musicie sprawdzić sobie tą gąbkę, to, to jest mega zaskoczenie.
Super. Poprawna odpowiedź na pytanie numer jeden i najciekawszy opis czyszczonej przez dwa rzeczy zwycięży.
A zwycięzcę wyłonimy tydzień po emisji tego odcinka.